Siemano, tu Niti Nit, 24 bity. W dzisiejszym odcinku 10 najczęstszych błędów popełnianych przez raperów podczas nagrywania. Jako realizator pracowałem z wieloma raperami i dzięki temu mogę się podzielić z wami moim doświadczeniem. Zaczynajmy! Numer 1. Nieznanie tekstu na pamięć.
Rytm werbla jak wahadło hipnotyzera wprowadza cię w trans, w którym zasnąć się nie da.
Jest to bardzo częsty błąd popełniany przez raperów, ponieważ zawsze możemy nawijać z kartki. Jest to bardzo niekorzystne, ponieważ podczas nagrywania skupiasz się na czytaniu tekstu i część, powiedzmy, twojej koncentracji musi być na to poświęcona. A gdy znasz tekst na pamięć, nie myślisz już o poprawności tekstu, tylko o tym, żeby jak najlepiej go nawinąć. Uwalniasz w ten sposób swoje zasoby i możesz się skupić na tym, aby ten tekst był jak najlepiej nawinięty. Czytanie tekstu, czy to z telefonu, czy z kartki, już delikatnie dekoncentruje i nie możesz się skupić w pełni na tym, jak chcesz, żeby ten tekst zabrzmiał. Wyobraź sobie, że tekst masz dosłownie wyryty na pamięć i dzięki temu on po prostu płynie. Po prostu płyniesz razem z nim i nie myślisz o tym, gdzie jest jaki wyraz, gdzie jest jaka litera, tylko po prostu płyniesz. Punkt drugi, związany z poprzednim, niećwiczenie tekstu.
Rytm werbla jak wahadło hipnotyzera wprowadza cię w trans, speed crust.
Strasznie mnie szokuje za każdym razem to, gdy raper uczy się tekstu w trakcie nagrania. Podczas sesji nagraniowej szkoda czasu na ćwiczenie tekstu i dużo lepiej byłoby go wykorzystać na przykład na szlifowanie szczegółów i na pokazanie emocji w tym tekście. Wyobraźcie sobie, że gitarzysta przychodzi do studia i dopiero w tym momencie zaczyna ćwiczyć solówkę, którą chce zagrać. No, trochę szkoda czasu i realizatora, i rapera. Równie dobrze można zrobić to w domu. Poprzez ćwiczenie tekstu podnosicie swoje umiejętności i nagrywanie już staje się czystą formalnością i przyjemnością, a nie katowanie, aby było nagrane tylko poprawnie, a nie fajnie. Umiejąc dobrze nawijać tekst, gdy przychodzisz do studia, dużo więcej możesz wycisnąć ze swojego numeru, więc warto. Punkt trzeci, nierozgrzanie się przed nagrywką.
Rytm werbla jak wahadło hipnotyzera wprowadza cię w stan. Damn! Rytm werbla jak wahadło z hipnozą. Damn!
Jeśli rapujesz, twoje ciało jest twoim instrumentem i tak samo jak sportowiec przed zawodami, tak instrument przed nagraniem należałoby rozgrzać. Nawet struny od gitary, zanim zaczniesz na nie grać, dobrze trochę porozciągać i tak dalej, żeby brzmiały lepiej. A nawijając nierozgrzanym, możesz na przykład zedrzeć szybciej gardło, no przez co mniej nagrasz i szybciej twój czas nagrania się skończy. I zamiast trzech utworów nagrasz tylko jeden, bo już na drugim będzie chrypka. A poza tym twój głos będzie brzmiał dużo lepiej. Aby rozgrzać wokal, należy wykonywać pewne ćwiczenia, ale jest to temat na jeden z kolejnych odcinków. Numer 4. Podstawowe błędy w emisji głosu.
Rytm werbla jak wahadło hipnotyzera wprowadza cię w trans, w którym zasnąć się nie da. Nie słyszę! Głośniej beat daj! Beat głośniej! Jak wahadło hipnotyzera wprowadza cię w trans, w którym zasnąć się nie da.
Dwa najczęściej spotykane błędy to krzyk i obniżanie głosu. Oczywiście bardzo dobrze jest bawić się wokalem i modulować go w pewien sposób, ale jeśli nie jesteś bardzo doświadczonym raperem, to na początek raczej odradzam to robić. Ja po około 15 latach nawijania dopiero zaczynam bawić się w modulację. Ale jeśli nie jesteś jeszcze bardzo zaawansowany, to polecam ci nawijać głosem jak najbardziej zbliżonym do tego, którym normalnie mówisz, bo dzięki temu, że nie krzyczysz i nie masz za bardzo obniżonego głosu, twoje struny mogą wibrować z większą ilością częstotliwości, ale nie wdrażając się już w mechanikę, generalnie chodzi o to, że twój głos generalnie będzie szerszy, będzie lepiej się układał w miksie, dzięki czemu brzmi on paradoksalnie głośniej. Czasami, gdy krzyczymy, wydaje nam się, że lepiej to brzmi, lepiej dajemy swoje emocje i ogólnie no jakoś tak się lepiej czujemy podczas nawijania.
Ale bardzo często stwarza to dużo więcej problemów, wykańcza nasze gardło, no i generalnie dużo częściej brzmi to po prostu słabo. Numer 5. Zmiana głosu podczas dogrywania kolejnych partii zwrotki.
Rytm werbla jak wahadło hipnotyzera wprowadza cię w trans, w którym zasnąć się nie da. Idealny stan, żaden ideał.
Wbrew pozorom nagrywanie całej zwrotki naraz nie zawsze jest najlepszym pomysłem, ponieważ dzieląc ją na mniejsze fragmenty, każdy z nich możemy dużo lepiej dopracować. I w takiej sytuacji, gdy dogrywamy kolejny wers, nasz głos może się nieznacznie zmienić. I czasami słychać, że to jest po prostu dograne. Aby nasz głos zabrzmiał dobrze, możemy wykorzystać do tego różne narzędzia, jak na przykład nagrywanie z nakładką. Jeśli mamy już nagrane 4 wersy i nagrywamy drugą czwórkę, to powinniśmy nagrać również dwa ostatnie wersy, na przykład z poprzedniej czwórki. Oczywiście w wersji końcowej te dwa wersy będą wyciszone i nie będą wchodziły w skład głównego wokalu, ale pozwolą nam one zbliżyć się do wokalu już nagranego wcześniej. Dzięki temu, że będziemy to słyszeć. Numer 6. Dokańczanie zwrotki w inny dzień.
Rytm werbla jak wahadło. A jutro to dokończę, dobra?
Czasami zdarza się tak, że po powrocie do domu słyszymy, że jakieś partie nie do końca nam wyszły i chcemy to poprawiać w inny dzień. Czasami jest to koniecznością, ale polecam bardzo tego unikać, ponieważ w każdy inny dzień nasz głos może brzmieć zupełnie inaczej, ponieważ wpływ na niego barwę ma wiele czynników, jak na przykład jak się wyspaliśmy, co jedliśmy wcześniej, poziom nawodnienia itd., itd., więc z dużym prawdopodobieństwem będzie on brzmiał inaczej niż w dzień nagrania. Więc lepiej nagrać cały kawałek od początku. Albo machnąć już ręką na te poprawki. Lepsze wrogiem dobrego. <laughs> Numer 7. Liczenie na to, że poprawimy w podbiciach.
Rytm werbla jak wahadło hipnotyzera wprowadza cię w trans, w którym zasu się nie da, to się podbije.
Nie ma nic bardziej mylnego niż iluzja, że podbiciami możemy zrobić wszystko. <laughs> Uratować całą zwrotkę. Jeśli wokal główny jest niewyraźny, to dodanie do niego kolejnych partii może tylko pogorszyć sprawę albo zakamuflować, że tam cokolwiek jest, ale na pewno nie poprawi jakości zwrotki. Nawet jeśli podczas nagrania słyszycie, że coś delikatnie podbicia uratowały, nie idźcie tą drogą, ponieważ podbicia mają być delikatną przyprawą do waszego utworu i nadaniem mu smaku, a nie kołem ratunkowym. Numer 8. Zbytnia eskalacja ruchów podczas nagrania.
Rytm werbla jak wahadło hipnotyzera wprowadza cię w trans, w którym zasnąć się nie da.
Wiem, że twoja zwrotka naprawdę miażdży i wozi cię przeokrutnie, ale jednak aby nagranie było lepsze, lepiej zachować tę skromność ruchów, ponieważ gibając się w lewo i w prawo podczas nagrania zmienia się właśnie nasz ton głosu to raz, a dwa dynamika, czyli właśnie różnicę głośności, a także sama odległość od mikrofonu, co skutkuje tym, że nasz głos brzmi trochę inaczej z każdej odległości mikrofonu, ponieważ na przykład tu jest trochę bardziej basowy, tutaj trochę mniej i tak dalej, i tak dalej. Ale to już takie sprzętowe tam niuanse. Do swojego numeru możesz się gibać albo podczas nagrania, albo przy odsłuchiwaniu. Sam wybierz. Zdecyduj. Numer 9. Nagrywanie na bombie.
Idea to idealny stan, żaden ideał, prędzej degenerat. O potencjale lidera. O potencjale lidera. Dobrze było?
Wiem, że używki są bardzo popularne w branży muzycznej, szczególnie jaranie i alkohol, i często dużo lepiej możesz się poczuć podczas nagrania i lepiej poczuć beat, lepiej poczuć swoje wersy, ale jednak polecam nagrywać bez tego. Po pierwsze, zastanów się, czy jest to dobre rozwiązanie na stałe. Czy za każdym razem chcesz być zbombiony, aby dobrze nagrać, czy lepiej wyrobić w sobie umiejętność wprowadzania się w pewien stan po to, aby nagranie zabrzmiało dobrze. Dodatkowo tak samo alkohol, jak i jaranie również bardzo wysuszają na przykład nasze struny głosowe, przez to oczywiste jest, że nasz głos będzie brzmiał gorzej. Czasami może się zdarzyć, że chcemy jakąś tam chrypkę uzyskać, ale to tak samo jak granie na zepsutej gitarze. Czasami może to zabrzmieć lepiej, ale generalnie wolimy dobrą gitarę. I dodatkowo na przykład alkohol spowalnia nasz czas reakcji, co w przypadku akurat rapu ma gigantyczne znaczenie, no bo jednak musimy trafiać w te konkretne rytmiczne punkty gdzieś na siatce. I alkohol nam to nieco utrudnia. Nam się wydaje, że trafiamy i po przesłuchaniu brzmi to dużo gorzej, niż gdy nawijaliśmy, bo wtedy nam się wydawało lepiej. Oczywiście może istnieją używki, które mogą pomagać nieco zabrzmieć lepiej, ale raczej ich nie polecam, no bo każda ma pewne skutki uboczne, uzależnia, jest niezdrowa i tak dalej, więc po co? Muzyka jest wystarczającym narkotykiem. Nie ćpaj, graj! Numer 10, z którym być może większość z was może się nie zgadzać, niesłuchanie rad realizatora.
Zasnąć się nie da, idea to idealny stan, żaden ideał prędzej degenerat. Dobrze było! Ja tak bunt wyrażam. To ulica, a nie opera jakaś. Nie znasz się! A pan śpiewa w ogóle?
Często panuje podejście, że to jest mój utwór, więc proszę się do niego nie wtrącać. Ale jednak realizator ma dużo większe doświadczenie i potrafi spojrzeć na wasz utwór z nieco innej perspektywy. I z perspektywy też czysto technicznej i brzmieniowej. I dzięki temu wie, jak to konkretnie może zabrzmieć, co jest dla całości utworu dobre, a co nie. Więc jeśli ingeruje on w waszą zwrotkę, to tak naprawdę robi to dla dobra utworu, a nie dlatego, że chce być jego współtwórcą i zepsuć waszą wizję. Patrzy on tylko na technikalia i na poprawność, a cały artyzm jest zostawiony dla was. Więc czasami warto zmienić te kilka sylab tylko po to, żeby zabrzmiało to lepiej. A poza tym realizator ma świeże spojrzenie na wasz utwór i nie jest z nim związany emocjonalnie, co jest super ważne. Więc warto posłuchać jakiejś opinii z boku. Oczywiście czasami realizator może się mylić, ale generalnie lepiej go słuchać. Sam jestem też realizatorem, więc wiem, co mówię. To było 10 najczęściej popełnianych błędów przez raperów, starajcie się ich wystrzegać, a z dnia na dzień będziecie stawać się coraz lepsi.
You can do it.
Jeśli znacie jeszcze jakieś inne często popełniane błędy przez raperów, piszcie w komentarzach. Jestem bardzo ciekawy, co mogę jeszcze pominąć. Zapraszam do subskrypcji kanału, czekajcie na następne odcinki.
Big up!
Mówił do was Nitty Nit, 24 bity.
Check it off!